Witam Was, moi, moi mili, moi drodzy. Kochani, zainspirowany mm, ostatnim, jednym z ostatnich komentarzy, nie pamiętam pod jakim filmikiem u mnie na YouTubie i niestety muszę przeprosić, ale też nie pamiętam, czy to brat, czy to siostra. Ludzie używają też różnych pseudonimów, komentarzy jest, jest dużo. Nie jestem w stanie wszystkiego tak jakbym chciał dokładnie prześledzić, tak, i, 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 i każdemu z tych komentarzy w stu procentach poświęcić czas. Ale ten komentarz mnie mocno zainspirował i przeczytałem go i powiedziałem sobie, wow, to jest, to jest nie tylko mocne, ale to jest na sto procent prawdziwe. Bo ten człowiek napisał przy okazji kwestii nieba i ziemi, zapytał tak naprawdę, czy w modlitwie Ojcze Nasz niebo i ziemia, tak? Niech będzie Twoja wola, tak? Jako w niebie, tak i na ziemi. Czy to przez przypadek właśnie nie oznacza, żeby wola Boża była w świątyni, czyli żeby te wszystkie, powiedzmy, rytuały świątynne były zgodnie z wolą Bożą prowadzone, żeby kapłani funkcjonowali zgodnie z wolą Bożą, czyli to niebo i ziemia, żeby lud Izraela również wykonywał wolę Bożą. Czy to nie chodziło właśnie o Izrael konkretnie, czyli niebo i ziemię? I ja nigdy nie patrzyłem na to pod tym kątem, bo ja nigdy nie badałem modlitwy Ojcze Nasz, tak? Ona jest gdzieś tam wgrana nam do, wiecie, na dysk twardy od samego początku tak naprawdę. I, i, i chyba nikt się nad tym nie rozwodzi, ale ja się zgadzam z tobą, bracie, i z tobą lub z tobą, siostro, ktokolwiek zamieścił ten komentarz, że to jest punkt, to jest w punkt, to jest po prostu trafne. I zainspirowany tym zdecydowałem się rozłożyć tą modlitwę po raz chyba pierwszy na czynniki pierwsze i, i pójść do Greki i tak zobaczyć, co tam jest w tej Grece. I tam są naprawdę ciekawe rzeczy, więc y, sprawdźmy może po kolei, tak, jak, jak ta modlitwa y, przebiega, tak. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. I teraz y, to pierwsze zdanie jest y, o tyle ciekawe, że my wyobrażamy sobie niebo jako coś bardzo odległego, jakąś inną rzeczywistość, która jest daleko, ale umysł hebrajski niebo widział jako świątynię, jako miejsce najświętsze. Bóg tam mieszka, Bóg tam jest. Świątynia jest blisko nas, Bóg jest blisko nas, tak? My dzisiaj wiemy, że Bóg jest w nas, tak? Więc my nie musimy czekać na pójście do nieba, Bóg jest tutaj. Oczywiście tam będziemy w zupełnie innej rzeczywistości, w zupełnie innej konfiguracji, można tak powiedzieć, ale Bóg mieszka w nas, w swojej świątyni, tak? Tak jak mieszkał w świątyni napełniał chwałą świątynię, która była wybudowana, tak? Oczywiście to był cień, bo on nie mieszkał, Bóg nie mieszka docelowo w budynkach stworzonych ręką ludzką, tak? Ale manifestował tam, pokazywał tam swoją chwałę i tam odbywały się te, te rytuały wszystkie jako cienie i typy tej rzeczywistości, która jest dziś, tak? Więc to niebo dla umysłu hebrajskiego to była po prostu obecność Boga w świątyni. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. To jest też bardzo ciekawe, bardzo ciekawy punkt, ponieważ Bóg wielokrotnie mówił przez usta proroków, na pewno przez Ezechiela, ale chyba też przez Izajasza, z tego co pamiętam, uświęcę swoje imię pośród narodów i uświęcę swoje imię, które wy zbezcześciliście, tak? Czyli Jezus, ucząc ich tej modlitwy, pokazuje im na aspekt proroczy. Módlcie się o to, żeby się to wypełniło, żeby On uświęcił, Ojciec uświęcił swoje imię pośród was, tak? Więc o to się módlcie, tak? To jest to, co zapowiedział i to jest to, co ma się wydarzyć, tak? Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, tak? Czyli przyjdź królestwo Twoje. O jakie królestwo im, im chodziło? Oczywiście o królestwo, które było zapowiedziane w Starym Testamencie, tylko że Żydzi źle odczytali to, tak? I Żydzi oczekiwali na królestwo, które będzie zamanifestowane mieczem, rozlewem krwi, tak? I, i, i Mesjaszem, który siedzi na prawdziwym materialnym tronie w Jerozolimie, tak? I, a, i wycina wszystkich wrogów w pień, tak? Ale Chrystus pokazał, że Jego królestwo jest nie z tego świata, Jego królestwo jest inne. Jego królestwo jest w sercu, Jego królestwo jest w świecie duchowym i takie królestwo Chrystus przyniósł. I oni się, oni nie zrozumieli, że takie królestwo zapowiadają, zapowiada Stary Testament w cieniach i typach, tak? I że Chrystus nie przyjdzie jako wojownik, tak? Ale Chrystus przyjdzie jako sługa, tak? I tą postawą zwycięży swoich wszystkich wrogów, tak? E, usunie zwierzchności, tak? I teraz myślę, że chrześcijanie po prostu popełniają ten sam błąd, który popełniali Żydzi pierwszego wieku, czekają na materialne królestwo, na tron Dawidowy, na, na, na tron, na którym zasiądzie Chrystus w centrum Jerozolimy, będzie miał koronę, będzie stamtąd wydawał dekrety, tak? I będzie tutaj sprawował materialnie władzę, tak? Ale to, to jest wyminięcie się z tekstem biblijnym. Chrystus przyniósł królestwo, które już jest i to jest królestwo, które jest wszędzie tam, gdzie są Jego reprezentanci, gdzie jest Jego Kościół, tak? Tam się rozciąga Jego królestwo. Jest w sercu, jest w Jego świątyni, tak? Którą my jesteśmy, tak? Biblia nie mówi nam o królestwie materialnym, o królestwie takim, jakie było za czasów Dawida. To królestwo było cieniem tego prawdziwego królestwa, które manifestuje się w rzeczywistości duchowej, w sercu człowieka, w pozycji przed Bogiem, tak?
Czyli Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. To jest ta kluczowa fraza, na, na którą ten brat czy ta siostra właśnie zwrócili uwagę. I ja właśnie y, zacząłem szperać i y, spra- sprawdziłem sobie w Grece i faktycznie tam jest mocno zaznaczone, tak, że ta ziemia, na której ma się dziać wola Boża, to jest Ges, grecki Ges, tak, czyli Judea, Palestyna, czyli tylko te rejony, gdzie funkcjonowali Izraelici, gdzie funkcjonowało, gdzie funkcjonował po prostu Izrael, tak? Tam miała się dziać ta wola Boża. A jeszcze idąc dalej tym trokiem, to, tym, tym, tym krokiem, tym tropem, wola jako w niebie, tak i na ziemi, właśnie tak jak zaznaczył ten, ten człowiek na YouTubie, miała dziać się właśnie pośród kapłanów niebo i ziemia, pośród zwykłego ludu, żeby z wolą Bożą oni po prostu funkcjonowali według tego, jak Bóg to ustanowił, a nie według tego, jak oni to naciągali, naginali, tak? Żeby kapłani składali ofiary, najwyższy kapłan składał ofiary w miejscu najświętszym w niebie, z czystym sercem tak naprawdę, a nie z krwią na rękach, tak? Z przelaną krwią proroków i tych, których Bóg posłał, bo tak było, tak? Tak było w Izraelu, że wszyscy uważali się za dobrych na zewnątrz, tak? Odhaczali punkty, które, które były w prawie, myśleli, że oni to prawo wykonują i trzymają się tego, tak? A tak naprawdę gardzili bliźnim, tak? Sierotą i wdowom, ciemiężyli cudzoziemców, tak? I tak dalej, i tak dalej i rozlewali krew, tak? To Chrystus chciał właśnie im skorygować. Módlcie się, żeby ta wola Boża, a ta wola Boża, która została przez samego Boga przedstawiona na kartach Tory, na kartach Starego Testamentu, Tanak, tak? Tam ona była ukazana, ta wola Boża. W jego, w tym, co, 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 co Bóg mówił, jaka jest jego wola, tak mówi przez usta proroków, tak? Co jest tak naprawdę tą prawdziwą postawą serca, tak? Nie to zewnętrzne przykazanie, nie to zewnętrzne składanie ofiary, tak? Ale postawa serca, a później jest manifestacja zewnętrzna dopiero, więc o to, o tym, o tym mówi ta modlitwa. Niech się ta wola dzieje, żeby, żeby zgodnie z wolą były składane ofiary prawidłowo i żeby zgodnie z wolą postępował lud i kapłani, tak? Także myślę, że to jest bardzo dobry punkt, bo słowo greckie nie pozostawia nam złudzeń, tak? Także e, niech będzie wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi, tak? Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. To jest nawiązanie do manny, którą jedli ojcowie Izraela na pustyni. Kiedy weszli do ziemi obiecanej, manna się skończyła. Nie było już dostawy manny, tak? I zachowano po prostu mannę w, w Arce Przymierza, tak, aby na, na pamiątkę tego, co Bóg robił dla Izraela Po wyjściu z Egiptu, przed wejściem do ziemi obiecanej, tak? Więc Chrystus do tego nawiązuje, tak? Tylko On pokazuje im jasno, tak, że wasi ojcowie, Chrystus mówi w Ewangelii Jana, jedli mannę na pustyni i pomarli, ale ja jestem tym chlebem, który zstąpił z nieba, tym prawdziwym, i kto będzie jadł moje ciało, pił moją krew, ma życie wieczne, kochani, tak? Więc Chrystus im pokazuje, że to jest prawdziwy, prawdziwy sens chleba. Ja jestem tym chlebem. I ilekroć dzisiaj, bracie, ilekroć dzisiaj, siostro, my kontaktujemy się ze sobą, mamy wspólnotę, mamy relacje, cokolwiek. Ja mogę napisać dzisiaj do ciebie es em es-a, tak? My łamiemy się w tym momencie chlebem. My łamiemy się dzisiaj w tym momencie ciałem Chrystusa, tak? Bo te wszystkie ym, e, typy, te wszystkie manifestacje zewnętrzne, typu obrzezanie, królestwo, świątynia, tak? Wieczerza, wszystko wypełniło się w rzeczywistości duchowej. To były cienie. I kiedy już nastała rzeczywistość prawdziwa, tak, to te cienie już nie są nam potrzebne. I Chrystus mówił, że to róbcie, sprawujcie na moją pamiątkę, mówi Paweł, aż przyjdzie. Chrystus przyszedł w siedemdziesiątym roku, tak? I od tego momentu to ten, ten, ten cień jest nam, nie jest nam potrzebny. My mamy rzeczywistość prawdziwą w duchu, tak? Za każdym razem jemy chleb i pijemy Jego krew, kiedy mamy tą społeczność, tak, ze sobą, a mamy tą społeczność cały czas, jesteśmy cały czas ciałem Chrystusa, nie stajemy się nagle, jakby nie, nie stoimy nagle na zewnątrz ciała Chrystusa, cały czas jesteśmy w ciele Chrystusa, cokolwiek robimy, tak, a więc to jest nasza społeczność, to jest nasze łamanie się chlebem, to jest nasze, nasze picie Jego krwi, tak. Chrystus nigdy nie mówił, żeby Jego rękę zjeść, tak, czy, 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 czy cokolwiek innego. I dlatego niektórzy nie zrozumieli tego, bo nie rozumieli natury tego, o czym On mówił. I kochani, dzisiaj, jeżeli ty czujesz, że ty chcesz sprawować pamiątkę w sposób e, widzialny, tak, i, i podchodzić do stołu, nie ma w tym absolutnie niczego złego. Możesz w tym operować, tak? Możesz w tym operować raz w tygodniu, tak? Ale chcę po prostu zaznaczyć, że my operujemy w każdej chwili, tak? W każdym momencie, kiedy ze sobą rozmawiamy, kiedy to jest nasze, nasza wieczerza, tak? To jest nasze łamanie się chlebem, to jest rzeczywistość Królestwa Bożego, która nie potrzebuje zewnętrznych znaków, tak? Zewnętrzne znaki miały pokazywać y, tą rzeczywistość w okresie przejściowym, kiedy nastał ten, ten czas pełni, znaki zewnętrzne nie są nam potrzebne. Nawet, e, kochani, zanurzenie się w wodzie, tak? Jest też znakiem, który, który był e, do pewnego czasu, a od pewnego czasu już nie jest nam potrzebny, tak? Bo mamy obmycie to, które jest prawdziwym obmyciem, nie obmyciem ciała, ale obmyciem naszego ja, tak? Czyli śmierć z Chrystusem na, na krzyżu. Oczywiście ja nie jestem przeciwnikiem, jeżeli ktoś chce się ochrzcić, czy chce partycypować właśnie w wieczerzy w sposób widzialny, materialny, tak? Nie ma w tym moim zdaniem niczego złego. Ja po prostu wskazuję na to, gdzie jesteśmy dzisiaj, na jakim punkcie tej linii chronologicznej, tak? Także tak wygląda kwestia tego, tego chleba, tak? Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I zobaczcie, to jest pewnego rodzaju warunkowość. Po, po pokazaniu tej modlitwy Ojcze Nasz, Chrystus mówi: odpuszczajcie, bo, żeby wam Bóg odpuścił, tak? To jest warunkowe. Dlaczego Chrystus im to tak w ten sposób jakby ukazuje? Ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, oni byli osobami, które dbały o tą zewnętrzną stronę misy, tak, a wewnątrz byli brudni, tak? Czyli oni, myśląc, że składają ofiary, wykonują ten kalendarz cały, tak, przestrzegają tego prawa, tej litery, myśleli, że to jest wystarczające, a tak poza tym to mogli rozlewać krew, mogli źle traktować bliźniego, tak, mimo że Bogu zawsze chodziło przede wszystkim o relacje, tak? On mówi miłosierdzia chce, nie ofiary, tak? Bogu najpierw chodziło przede wszystkim o to, a oni tą odwrotność jakby zastosowali odwrotność tego, tak? Dlatego Chrystus mówi, kiedy idziesz złożyć swoją ofiarę, tak, ale jest coś między tobą a twoim bliźnim, między tobą a twoim bratem, najpierw załatw tą sprawę ze swoim bratem, potem idź złóż ofiarę. Chrystus mówi, co jest pierwsze, tak? Relacja jest pierwsza. Miłość do bliźniego jest pierwsza. Potem, jeżeli chcesz zamanifestować sobie to na zewnątrz, idź, złóż tą ofiarę. Nie rób tego odwrotnie, bo masz brudne ręce, brudne serce i ta ofiara nie pomoże ci w niczym, nie zmyje tego, co nabałaganione, tak, między tobą a tym bliźnim, tak? Więc o tym mówi ten werset, tak? Zauważcie, że Paweł nigdzie nie uczy modlitwy Ojcze Nasz. Paweł mówi, módlcie się w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i mówi bardzo ważną rzecz. Przebaczajcie, jak i wam przebaczono. Zobaczcie, tutaj przebaczajcie, żeby wam przebaczono, ale po krzyżu przebaczajcie, jak i wam przebaczono. I to jest pięknie, pięknie zasygnalizowane w Biblii, bo jest werset, który mówi, komu przebaczono wiele, ten, ten więcej jeszcze miłuje, tak? Czyli jeżeli ty wiesz, co przebaczył tobie Chrystus, ty wspominasz sobie w swojej głowie rzeczy, które, które niewłaściwie zrobiłeś, zrobiłaś w swojej przeszłości i nie potrafisz sobie tych rzeczy wybaczyć, ale wiesz, że tobie przebaczono te wszystkie rzeczy, one są zmazane dzięki ofierze Chrystusa, to to ciebie motywuje do tego, nie żeby wrócić do tych rzeczy i robić sobie je ponownie. Ciebie to motywuje do tego, żeby przekazywać tą miłość do drugiego człowieka i żeby mówić o tym, co Chrystus zrobił, tak? Mówić drugiemu człowiekowi, żeby on nie potępiał siebie samego, tak? Żeby nie, nie biczował siebie samego, tak? Ale pokazać mu, co Chrystus zrobił w swojej, w swoim dziele, w swojej, kochani, ofierze, tak? To jest, to jest ta kwestia. Przebaczono tobie bardzo dużo, tak? Ty, tylko ty wiesz, ile tobie przebaczono.
To to cię nie zachęca do tego, żeby nie przebaczyć, to cię zachęca do przebaczenia właśnie, tak? Więc tu jest pokazane po krzyżu, musimy pamiętać, co się dzieje po krzyżu, a co się dzieje przed krzyżem, co, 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 jakie epoki dzieli to wydarzenie, tak? E, także my jesteśmy teraz nad tym, e, mieliśmy, że chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, tak, ale nas zbaw ode złego, czyli tam mamy w oryginale po prostu nie pozwól, abyśmy wpadli pod pokuszenie, tak, uchroń nas od tego, tak, chroń nas od, od, od wszystkiego, co złe, tak, e, żebyśmy mogli tą Twoją wolę tutaj manifestować. I dzisiaj, jeżeli modli, tą modlitwą się modlisz, ja uważam, że nie ma w tym niczego złego, tak, bo ty, jeżeli ty się modlisz o to, żeby Jego wola, taka jaka jest w niebie, była tutaj na ziemi, Jego wola moim zdaniem zawsze jest e, e, taką samą wolą, On się nie zmienił, tak? E, więc e, Boża wola zawsze jest e, moim zdaniem sprecyzowana jasno i konkretnie, tak? Żeby miłować bliźniego, tak? I miłować Pana, tak? Więc to są, to jest wszystko, czym się streszcza cała zasada Boża, tak? Więc taka jest Jego wola, więc uważam, że nie ma nic złego natomiast w tej modlitwie, natomiast uważam, że ona jest przede wszystkim w kontekście do, do, do Żydów i przede wszystkim w odniesieniu do prawa, tak? My jesteśmy w innej epoce, my nie operujemy w cieniach i typach, my nie przebaczamy, aby nam przebaczył Bóg, bo nam już przebaczył, więc my chcemy przebaczać, bo nam przebaczył, jesteśmy jakby już w tej drugiej, po tej drugiej stronie krzyża, tak? Więc chciałem po prostu zaznaczyć prawdziwy kontekst tej, tej, tej modlitwy i co tak naprawdę te słowa znaczyły dla bezpośredniego odbiorcy, bo to była modlitwa, której Chrystus uczył bezpośredniego odbiorcy. Nie uczył ciebie, ani mnie, tak? I, i myślę, że tak powinniśmy odczytywać Biblię w należytym kontekście. Możemy się wszyscy mylić i, i, i rozumieć ten kontekst troszeczkę inaczej, tak? Ale ten kontekst jest i ten kontekst jest prawidłowy, tak? I, i nie możemy naszą miarą, kochani, sobie gdzieś tam tych wszystkich rzeczy e, mm, układać, tak? I, i, i jakoś sobie ich manifestować. Pozdrawiam wszystkich.